W Polska Mówi gość, pan doktor Artur Zagajewski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, jesteśmy w Powsinie i nikt inny jak pan lepiej nam nie odpowie na pytanie,
Mam nadzieję. <laughs>
jeśli chodzi o cytrusy. Mam cytrus, inaczej. Jabłko zakwitnie nam w maju i na jesieni już mam zbiory. A jak to jest z tymi cytrusami, które mamy w domu?
W przypadku naszej strefy klimatycznej i tych roślin, które boją się mrozu, one się śpieszą. Wiosną zakwitają, to co pan powiedział, i stopniowo dojrzewają, żeby na jesieni cieszyć się tym aromatem słońca i tak dalej. W przypadku cytrusów jest inaczej. One nie boją się mrozu, bo są zimozielone. W związku z tym one stopniowo wytwarzają kwiaty i poszczególne stadia rozwojowe. Zatem jeżeli chcemy zacząć przygodę z cytrusami, to możemy spodziewać się tego, że na jednym drzewku, niezależnie od tego, czy będzie malutkie, czy będzie już potężne, pojawią się zarówno kwiaty, tak, w różnych porach roku, oczywiście najwięcej na wiosnę, ale potem też się będą pojawiać, i potem poszczególne stadia rozwojowe owoców. Zatem musimy pamiętać, że w przypadku roślin cytrusowych z rodziny Rutaceae, to jest rodzina, która nie śpieszy się, ona stopniowo dojrzewa. W związku z tym taka cytryna, żeby od momentu zakwitnięcia aż do zbioru potrzebuje ośmiu miesięcy. Tak? Pomarańcze potrzebują dziesięciu, dwunastu, grejpfruty potrzebują dwanaście, czternaście. Zatem im większy owoc, żeby miał tą wartość konsumpcyjną, żeby był smaczny, smaczny, potrzebuje kilkunastu miesięcy.
Czyli rozumiem, że w momencie, kiedy mamy również owoce pięknie wyglądające, to w tym samym czasie może też nam kwitnąć drzewko.
Zdecydowanie. Oczywiście, wiedząc, że większość roślin cytrusowych nie zrzuca sobie tych owoców. One się mumifikują, zasuszają, a zatem to jest atrakcja dla nas, bo mamy i kwiaty, które kuszą nas aromatem, tak? I potem patrzymy, uczymy się, zatem dla młodzieży, dla dzieci to też ma aspekt taki edukacyjny.
Zaraz, zaraz, ale czy to nie jest tak, że to drzewko więcej energii pobiera na ten owoc, którego nie zrywamy, energii, którą mógłby przeznaczyć na te kwiaty, na to kwitnięcie?
Czy oczywiście, natomiast jeżeli mamy równowagę zachowaną, jeśli chodzi o składniki pokarmowe, jeśli chodzi o podłoże, nawożenie, no to nie ma się co niepokoić, bo teraz, jeżeli roślina już dojrzeje i uzyska te już efekt taki dojrzały, konsumpcyjny, nie spada, ale wtedy już co? Te wiązki zasychają, troszeczkę zamierają, czyli te substancje pokarmowe już nie docierają do tego dojrzałego owocu, przechodzą już na kolejne generacje. On już jakby jest zasuszony, tak? On już nie jest potrzebny tej roślinie, bo już tam jakieś nasiona, już efekt jest osiągnięty, więc ona teraz produkuje kolejne, kolejne etapy. Oczywiście to może mieć wartość dekoracyjną. U nas te, które zobaczycie sobie Państwo, są, nie zrywamy ich, więc one sobie wiszą. Gdybym go przekroił, no to będzie już watowata taka struktura, ale chcę, żeby to ładnie wyglądało na przykład na zdjęciu. Natomiast niezależnie od tego będą pojawiać się kolejne kwiaty i kolejne stadia owoców.
Wspomniał Pan o pomarańczach w naszej rozmowie. Ja czasem e, udaje mi się zakupić pomarańcze z takim czerwonym miąższem.
One mi bardzo smakują, ale czy one są zdrowe? Czy tam coś nie jest nie w porządku, że one są czerwone w środku?
<laughs> Ja myślę, że jest w porządku i jeżeli mamy okazję właśnie o tej porze roku, w lutym i w marcu, to powinniśmy wybierać te właśnie czerwone pomarańcze, bo one tak naprawdę no czerwone nie są, skórkę mają pomarańczową, ale ten miąższ jest właśnie lekko czerwony. To jest taki krwisty i przyznam, że warto spróbować, bo jest to smak wyjątkowy i niepowtarzalny. Są to pomarańcze, które generalnie pochodzą z Sycylii, a zatem jakby odizolowanej wyspy, gdzie Etna gdzieś góruje wysoko, a tutaj, czyli ten, ten mróz jeszcze, ten śnieg, a tutaj mamy poniżej, szczególnie tutaj w rejonie Katanii, piękne sady cytrusowe. One właśnie charakteryzują się tym, że te pomarańcze, mamy tam trzy takie ciekawe odmiany, odmiana Tarocco, odmiana właśnie Moro i Sanguinello. To są te, które są w środku z czerwonym miąższem, które dzięki temu, dlaczego są na przykład czerwone, tak? Bo to też jest ciekawostka, dlatego że tam są różnice między dniem i nocą temperaturowe. I roślina, dlaczego na jesieni, szanowny panie, na przykład mamy liście, które pięknie się wybarwiają, tak? Mamy piękne kolory klonów, czerwone czy różowe. Są to takie związki antocyjany, które dzięki obniżeniu temperatury już powoli ta roślina się przygotowuje do zimowego spoczynku i następnie zrzuca. I te cukry ładnie tam w tych reakcjach przechodzą i piękne mamy kolory. Tu jest tak samo. Jeżeli noc jest chłodna albo nawet lekko mroźna, to wtedy ta pomarańcza się trochę broni. Ale ona tam nic się jej nie stanie, bo mrozu dużego nie ma. Ale dzięki temu to spowoduje, że już będzie lekkie, subtelne takie zabarwienie tego miąższu. On nie będzie jednolity, ale krojąc taką pomarańczę, będziemy widzieli tą energię i ten chłód, no i te smaki czuli.
Panie Arturze, tyle pan mi powiedział o tych cytrusach, że moje kubki smakowe oszalały i teraz naprawdę nie żartuję, gnam po prostu po cytrusy.
No, o to chodzi. Warto je spróbować, wiedząc, że mamy bombę witaminową, potężna ilość błonnika, soli mineralnych, a zatem oczywiście preferujemy polskie smaki, ale jeżeli mamy spróbować, spróbujmy taką pomarańczę między innymi z Sycylii.
Bardzo dziękuję.
<laughs> Dziękuję serdecznie.
Dla Polska Mówi pan doktor Artur Zagajewski.
<laughs> Dziękuję serdecznie.